Klątwa Naxxramas! Przygoda w Hearthstone.
Hej, siemano, pora na ostatniego już stwora. Do ubicia pozostała już tylko Maexxna. Pajęcza królowa Talią będę grał dosyć dziwną taktyką, chyba jeszcze dziwniejszą. Pomysł na grę zrodził mi się z myślą o magu, aczkolwiek w praniu się okazało, że jednak druid będzie lepszy. Ja oczywiście tutaj w trakcie rozgrywki opowiem co i jak, po kolei. Generalnie czasu na to z pewnością nie zabraknie, bo te gry są długie.
Muszę chronić dzikie ostępy.
Tak to się jakoś składa. Ręka startowa najlepsza nie jest. Optymalnie jest mieć pazurka i gniewy. Albo pazurki i gniew. O, w ten sposób. Orzeźwienie też jak najbardziej. Zawsze się przydaje. Jeszcze ewentualnie glutek też jest dobry, ale pazur przyszedł to jest ok. Przyszedł pazurek to jest ok. O co chodzi w talii? Pierwsze założenie jest takie, by wykorzystać przeciw Maexxnie posiadanie przez nią małych stworków, stworków, które mają mało punktu ataku i które dwa już na stole posiada, które dodatkowo jeszcze dzielą się po śmierci, albo z których wyłażą dwa jakieś widmowe pajączki. Chodzi o to, by zastrać tymi wypierdkami cały stół, żeby ona sobie zasrała, żebyśmy jej trochę w tym pomogli, tak byś, by, by na turę wyrywać nie więcej niż dziesięć punktów obrażeń. O to chodzi. Także ja już ten plan zaczynam wprowadzać w życie. Już będzie takich kreaturek na stole trzy. Drugą sprawą jest fakt, że ona właśnie na samym początku zawsze, ale to zawsze używa tej swojej pajęczyny, tej swojej mocy. Jest kolejny pająk, to spoko. I mimo to, że bardziej by się opłacało, by zabiła nasze kreatury jakimś zaklęciem czy czymś, to, to ona je cofa. No to samo przez się narzuca się już człowiekowi taka myśl, by zagrywać kreaturki, które mają jakiś okrzyk bojowy albo jakąś taką umiejętność ciekawą, czyli albo szarżę i by tak co turę łupać, albo umiejętności leczące, tak jak było widać. Jest widzący z kręgu ziemi, wcześniej był doktorek voodoo. Także jak najbardziej fajne pod to karty. Tutaj, jak mówiłem, plan w życie wprowadzamy. Jest już na stole pięć kreatur. Tylko teraz kluczowa sprawa jest właśnie taka, żeby on czegoś zbyt mocnego nie rzucił. Wilka sobie na pewno nie życzymy.
Wilkora Alfa, czyli. Uwaga, jest kolejny pająk. Jest spoko, tylko ja teraz muszę zabić jeszcze jednego pająka. I będzie na stole siedem. siedem pająków, to okej. Bo on skubaniec, ciekawe co mi dojdzie. No dawaj ten gniew albo pazur. Albo... O, może być. Może być. To jest już okej, wam powiem, bo
Stracili dostępy.
zabijamy dziadygę i on już nic więcej nie rzuci. Ma na stole siedem kreatur, które zadają siedem punktów obrażeń. Jesteśmy to w stanie wytrzymywać i leczyć się o odpowiednią ilość punktów co turę. Znaczy więcej leczyć się, więcej obrażeń zadawać. No takie combo wombo, będziecie to widzieć w trakcie. W każdym razie o to samo chodziło w planie gry magiem, z tym, że u maga, no raz trzeba mieć komplet kart klasowych maga. Muszą być yy, bariery lodowe, lodowe bloki, rozbłysk mrozu, yy, warto mieć Antonidasa i pirowybuchy. Tamten, tamta talia jest bardziej taka oparta na combo i to nie jednym. Nie powiem zabawną, bardzo zabawnym bardzo combo, bo można, wyobraźcie sobie, rzucić, rzucić na przykład dwa koboldy, dwa pociski lodu i dwie lodowe lance i zadać w jednej turze dwadzieścia dwa punkty obrażeń. Super sprawa. Jeszcze do tego później nam te koboldy cofnie. Można rzucić Antonidasa i pieprznąć sobie lodową barierę, czy lodowy blok, czy jeszcze jakieś inne tanie zaklęcia, choćby właśnie pocisk lodu i lodową lancę i dobrać kolejną kulę ognia. Z koboldami, z koboldem kulę ognia zadają czternaście. I znów się cofa, i znów się leczymy, tutaj coś mrozimy. No świetnie się tym gra, no tylko trzeba mieć komplet kart i mimo wszystko jest jednak bardziej talia ryzykowna, ryzykowna, chociaż tam polimorfie się często sprawdzają bardzo fajnie, ponieważ można jednak coś dużego zamienić w tą owcę. Znaczy coś dużego, coś upierdliwe pokroju tego cieniu, cienia Naxxramas. Kiedyś zresztą niedawno zdarzyło mi się, że przeciwnik, mając sześć kreatur na stole, wiecie co rzucił? Morskiego olbrzyma. No niestety musiałem się poddać, bo to było kompletnie nie tak jak miało być wedle tej taktyki. Dobierzemy sobie karty, bo trzeba już się zacząć leczyć. O, jest, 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 jest. Fajnie, fajnie. Teraz przez jakiś czas ja się będę leczył. Okazało się, że druid jest lepszy z tego względu, że ma jednak większe możliwości leczenia się. Przede wszystkim dlatego, że no ta jego umiejętność, tak jak maga, sprawia, że jakiś tam jeden punkcik obrażeń zadajemy, ale przy tym dodajemy sobie też jeden do pancerza. I to jest cholernie ważne, jak się okazuje. Kluczowe wręcz. No dobra, mam jedenaście, muszę się teraz sporo podleczyć. Gniew to już mnie nie, nie urządza. Gniew już jest martwą kartą w zasadzie.
Yy... No teraz to ja nie chcę wykorzystać jednak tego. trzy i cztery to mm, tak nie bardzo. Tak nie bardzo. Dobrać sobie kolejne karty? Nie, szkoda mi. Dobra, to ja się na razie leczę. Skupiam się na leczeniu. Ja tu oczywiście mam też to zaklęcie, które o osiem punktów zdrowia... osiem punktów zdrowia dodaje bohaterowi, czy to stronnikowi. No ja to wykorzystuję oczywiście na bohatera, wiadoma sprawa, ten mnie znowu łupie i to tak cała gra wygląda. <laughs> Że no nie cała, bo w pewnym momencie ja zacznę łupać tamtego dziadygę, no. Mam nadzieję, że prędzej niż, niż dalej, bo to się robi powoli troszeczkę niebezpieczne, ale fajnie przyszło, przyszło zaklęcie. Więc... A może teraz wykorzystam jednak to orzeźwienie jedno, by się też karty pozbyć. To ważne, mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Nie mogę mieć dziewięciu kart. Nie, ośmiu nie mogę mieć, bo on mi dwie cofa i dziesiąta się spali. No to już muszę kombinować. To pozbywam się tego orzeźwienia w takim wypadku. Hmm. To co ja mam za to orzeźwienie rzucić? Wyrzucić. Tu bym już chciał rzucić sobie wariata i się o pięciu leczyć. No dobra, no tak przecież to widać, jasna sprawa. Mam osiem w takim razie. Tutaj pięć zdrowia na siebie i doktorka kolejne dwa, mam znów szesnaście, ale przeciwnik ma czterdzieści pięć. No ale tak jak mówiłem, ta gra tak wygląda, trzeba zbierać odpowiednie karty na ręce. Mam nadzieję, że zaczną przychodzić. Trzeba też uważać, żeby sobie takiego Leroya choćby nie, nie spalić. Szalenie niebezpieczne. To też był problem u maga, że jak się kombo nie zrobiło w odpowiednim momencie, to można było sobie spalić kluczowe karty. Tutaj z uwagi na to, że mamy taką neutralizację, możemy swoją kartę... Kurde, mam te, te, te gniewy cholerne, które teraz są martwymi kartami, one na początku są kluczowe, bardzo ważne, później już są do dupy. Tak szczerze powiedziawszy. Osiem kart mam, dwie mi cofnie, jedną dobiorę, będę miał dziewięć. Ojojoj. No dobra.
Moje oczy.
Tu się leczę. Tu się też leczę. No i tu się też leczę. Mam dwadzieścia jeden, no i tak dwadzieścia dwa, tak będziemy się bawić. Jak to się w ogóle nazywało? Uzdrawiający dotyk, no tak.
I znowu. Jak mówiłem, mag jest na pewno weselszy, ciekawszy. Ta talia jest bardziej skuteczna, no ale widzicie jaka nudna, no. O, orzeźwienie, spoko, orzeźwienie może być. Teraz to ja bym chciał sobie... No tak, rzucę sobie dużego, myślę. Nie chcę rzucać dużego. Ile ja mam już tych kart? cztery, osiem, no to spoko. Dwie mi cofnie, będę miał... Wyrzucę, no może być. Mam osiem, to będę miał dziewiątą. Trzeba pilnować, bo po prostu no przy dziewięciu nie zostać. Chyba zadam pierwsze obrażenia. No, tak myślę. Tu się podleczę. To normalne. Akurat się ładnie składa. Uwaga, pierwsza krew będzie. I kolejny punkcik do zdrowia. No i gniew też wykorzystam. I dobiorę sobie kartę, myślę. Niech ten Leroy przychodzi, bo on mnie trochę martwi. O, dziki ryk. No dobra, też niech będzie. Ale dawaj tam mi tego Leroya. Znów osiem kart, przeciwnikowi już się palą, jest wesoło, to jest zabawne. Chociaż nie wiem, czy do oglądania to jest takie zabawne, ale niech będzie. O, masakra. Jak tutaj kiedyś miałem te wypierdki jeszcze kobrę, to nie było tak wesoło, bo powiem wam, że no trochę się wtedy stresowałem. Trzeba było pilnować tej każdej karty, każdego zagrania i liczyć dokładnie. Czy ja chcę sobie dobrać kolejną kartę? Kurczę, niekoniecznie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No właśnie, mam dziewięć. Rzucę. No to mam dziewięć i dziewięć będę miał, dziesiąta mi dojdzie. Teraz dziesiątej na pewno nie chcę dobrać. No z tego też nie chcę, chociażby się przydało. No już na pewno wyroczni nie rzucę. Przydałoby się orzeźwienie wykorzystać. No i tak chyba zrobię. Że wykorzystam sobie orzeźwienie. To bym miał ile? jedenaście. sześć, dziesięć i jeden nic nie zostaje. Trochę szkoda. Trochę marnotrawstwo.
Hmm. Podleczę się znowu tradycyjnie. Hmm, hmm, hmm. Kurde, będę miał dziesiątą kartę, no. On to dobre nie jest. A nie chcę też rzucać kolejnej kreatury, bo on wtedy może zaatakować mnie, jedną z kreatur swoich i rzucić coś mocniejszego, a to na pewno nie jest po mojej myśli, także... Także no bym mógł zabić coś swojego tą neutralizacją, ona też po to tutaj między innymi jest. Ale boję się, boję się cholera jasna. Dzikiego ryku mi szkoda, mam tylko jednego. Mógłbym wykorzystać ten gniew i... Kurde. Siedem, no będę miał komplet kart, no dobra, no niech będzie, zobaczymy. Kilkoro alfa mu się spalił, spoko. Emocje, prawda? <laughs> Nie no, wiem, że to jest nudne, albo... Znaczy nie, nudne może nie jest. Dla mnie to jest emocjonujące. Nie wiem, jak to wygląda z perspektywy widza. Jako uczestnik powiem wam, że jest ciekawie. No i co mi teraz przyjdzie? Siła natury. No to tak trochę niekoniecznie. Chociaż... Szkoda, że nie mam dwóch tych tych. Ale mam dziesięć tur, to sobie trzy karty wykorzystam. Ale to tylko o dwa się uleczę. No ale to nic. To nic. Wykorzystam, żeby sobie zwolnić miejsce w tych kartach. No i zadać tych obrażeń też trochę. Oczywiście to też jest ważne. No ten jeden się uleczę. Więcej niestety nie ma jak. Chyba żebym... Nie, to też nie. Tak, rzucę sobie jednego. No jakieś tu obrażenia wreszcie zadaję. Wreszcie wprowadzam plan bardziej w kontekście ofensywy, bo tak to się tylko broniłem. Przydałyby mi się karty, które mnie trochę leczą, czyli ugryzienie i jeszcze raz ten uzdrawiający dotyk. Warto by było. To trzymam to orzeźwienie na nie właśnie. A tu coś, cholera, nie chcą przyjść. Leroy gdzie jest? O, jest uzdrawiający dotyk, to spoko. To teraz go na pewno rzucimy. Na siebie oczywiście.
Hmm, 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 hmm. Tak myślę, co tu dalej zrobić. Tak, myślę, że znów się leczę. I jeszcze raz. Za jeden jebutny. Nic więcej nie robię, czy robię, nie robię, czy robię, nie robię, czy robię. Może by wykorzystać ten gniew jednak, dobrać sobie kartę? No. Weź za jeden, zabij go. Co mi przyjdzie? Oj, widzący, to akurat słabe. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Zwolnię sobie kolejną, kolejną kartę w ręku.
Gotowe.
Ale mu się karty palą. Kiedyś się zdarzyła mi taka sytuacja, że w czwartej turze rzucił tego... A nie, mówiłem już chyba, to już ten odcinek już tak długo trwa, że możliwe, że mówiłem i o tym zapomniałem. Tak mi się wydaje. No ale jak gdybym nie mówił, to w czwartej turze rzucił mi tego morskiego olbrzyma i trochę mnie załatwił. Trochę nieładnie mnie załatwił. Dobra, teraz też sprawa oczywista. szesnaście zdrowia to można sobie na to pozwolić. Dokładamy dwadzieścia jeden. Tutaj kolejny punkcik ataku i do zdrowia, tu kolejne cztery. No i zaczyna się dziać.
Gotowe.
Ale brakuje mi tu jeszcze Leroya, którego fajnie się rzuca. Po czym go otrzymujemy z powrotem. Leroya nawet można zagrać w czwartej turze i zablokować przeciwnika tymi yy, pisklakami, czy co on tam przyzywa. Ale też ma jeden jeden, no. Pasuje do kolekcji. No nie no, drzewiec. Hmm. Leczymy się, rzecz jasna. Wolę takie rozwiązanie plus to, bo to zawsze jeden dodatkowy punkcik ataku. Leczymy się też o trzy, jakbym rzucił widzącego, ale jeden punkt ataku jest do przodu.
Gotowe.
Więc optymalne na, na dziesiątą turę. W zasadzie te, teraz już bym tak mógł wygrać? No nie, jeszcze nie. Nie mógłbym. No ale to jest niezłe. Oj, patrzcie, już będę, już miałem przez moment więcej punktów życia niż przeciwnik. <laughs> Kurde, ta talia jest taka durna. Polecam w każdym razie wam jej wypróbowanie, szczególnie, szczególnie w układzie, w układzie A czekajcie, bo tu jest cztery, to ja bym sobie może dobrał kolejną kartę. No to może najpierw strzelę. Mam ich dużo. Też po to służy. O, neutralizacja. Niech będzie, niech będzie, w sumie niech będzie.
Moje oczy są otwarte.
Tu się podleczymy. A na razie nie atakuję. Będę się leczył. Polecam wam wypróbowanie i tej taktyki na magu, i na tym druidzie. Można próbować też paladynem. Można próbować też paladynem, tylko paladynem trzeba mieć niesamowitego farta na początku i mieć jak te kreatury zabić, bo zarówno druid i mag sam dzięki swojej umiejętności zadaje obrażenia. Paladyn tego nie, nie posiada. Wykorzystywanie jego umiejętności z kolei, by, by zagrać tego wypierdka wsparcie z jeden jeden jest bez sensu, tylko sobie krzyw-, krzywdę sami robimy. Natomiast trzeba mieć albo szlachetne poświęcenie, albo Smerfusia, czyli tego małego niebieskiego murloka dwa jeden z szarżą. Albo co on tam jeszcze może mieć. No coś, żeby zabijać te pajęczaki i sprowokować sytuację, którą mamy teraz na stole. <laughs> Czyli same kreatury, które mają bardzo mało życia. Właśnie o to chodzi, to jest w tym najważniejsze. Mm. No dobra, czekam tak na tego Leroya, już się powoli zbliża. O, ty to mi tu niepotrzebny. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. O, może być. Skoro osiem, to ja to teraz zrobię tak. Tak. I tu pazurka jeszcze. No i przeciwnikowi już bardzo malutko punktów życia zostało. Kombinacji na z wykorzystaniem tej taktyki jest sporo. Jakby tak się zastanowić, to kilka klas ma możliwość dość, dość poważnego leczenia się. Mimo wszystko z moich testów wynika, że ten druid jednak jest najlepszy. Jest najbezpieczniejszy. Mag jest najbardziej zabawny. Paladyn jest najbardziej ryzykowny, ale również wesoły. Paladyn też ma bardzo duże możliwości, bardzo duże możliwości leczenia się. Ale czy większe niż, niż, niż druid? Nie, bo jednak ta pasywka druida tutaj robi różnicę, różnicę, tak jak mówiłem, i w przypadku maga, i w przypadku paladyna. O tym, że druid jest lepszy, decyduje, decyduje zmiennokształtność. Chyba za długo gadam ten odcinek, za długo gadam i patrzę niemal na to samo i robię niemal to samo. Przez to chyba aż tak plączę się w zeznaniach. Ile to ja tych mam?
No dobra, tak go będę łupał. Już w zasadzie wygrałem, no to już niewiele zostało. Jeszcze dwa, ale Leroyem chciałbym go dobić, bo Leroya się fajnie co turę rzuca, no ale niestety i za sześć się łupie. Ale coś nie chce przyjść, jeszcze pięć kart, już nie pamiętam co ja tu mam. Zamaszysty cios tam jeszcze jest na pewno, też na dobicie przyszykowany. Zobaczmy, co się pojawi. Czyżby Leroy? Nie, nie ma Leroya. Mhm. Ale może dojdzie. Uwaga. Nie ma Leroya. O, jest Leroy! To dobijemy Leroyem. Jenkins! I tutaj sobie jeszcze do zdrowia dołożymy. I tu sobie jeszcze tego z szarżą rzucimy. Śmiesznie bardzo to wygląda.
Szkoda czasu, lecimy.
O, też sobie zrobię screena, no jakże.
Szkoda czasu, lecimy.
Mówiłem ten, że ten odcinek będzie nudny. Był nudny. Już w pewnym momencie wiedziałem, że wygram, bo te karty już tak się pokładały, że nawet ze mnie zeszły emocje i już ich tak nie czułem. Mówiłem na początku, że z perspektywy widza ta gra była ciekawa do pewnego momentu.
Żałosna istota.
Aż już nie wiedziałem, o czym tu gadać normalnie. W każdym razie Maexxna udało się pokonać jazdownym dekiem, durną taktyką. Największym problemem z grą w grze przeciw Maexxnie i grą tą talią jest początek. Jeśli Maexxna zagra wilka, jeśli zagra cień Naxxramas i będzie miała zasadniczo powyżej tych dziesięciu punktów obrażeń, to szanse na zwycięstwo są bardzo małe. Bardzo małe. Jeszcze można ryzykować i zabijać tego Naxxramasa czy tego Wilkora, ale jeśli znów wyrzuci coś mocnego, on ma też, tak, ma też taką prowokację, mm, pięć trzy chyba? Nieważne, takiego gluta. No to jesteśmy, jesteśmy, no, pozamiatany jest po prostu. Także ten początek jest najważniejszy. Talia sama w sobie jakaś genialna nie jest. Dużo też, też tutaj zależy od szczęścia, od tego jak te karty się na początku ułożą. Tak jak mówiłem, w tym wypadku ułożyły się idealnie. Jak widzieliście, w pewnym momencie na stole były same widmowe pająki, pająki, więc jakaś jazda niesamowita. I skończę pierniczyć głupoty. I po prostu się z wami pożegnam. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka, za całe skrzydło, za cały rewir arachnidów. Widzimy się w kolejnym rewirze zarazy. Tymczasem trzymajcie się, pozdrawiam. Na razicho.